Przysmak wprost z Krakowa. Kulinarny symbol miasta i ulubiony wypiek każdej krakowianki i każdego krakowiaka. W ramach Studenckiego Tygodnia Sztuki zapraszamy do żywego Muzeum Obwarzanka.
Nasza szefowa Marta po odwiedzeniu żywego Muzeum Piernika w Toruniu stwierdziła, że przecież obwarzanek jest bardzo, bardzo długo w Krakowie, no i szkoda, że nie ma takiego swojego miejsca. No i wtedy właśnie powstał pomysł, żeby stworzyć nasze żywe Muzeum Obwarzanka.
Podstawą do zrobienia prawidłowego obwarzanka jest specjalnie przygotowane ciasto oraz sposób pieczenia. Samo ciasto wykonywane jest z 6 składników, takich jak mąka, sól, cukier, drożdże, woda oraz jakiś tłuszcz, np. masło.
Jak już to ze sobą połączymy, to musi wyrosnąć. To wyrastanie trwa latem 10-15 minut, zimą to jest nawet do około godziny. I jak już mamy ciasto gotowe, robimy z niego wałeczki. Te wałeczki są przez piekarzy nazywane sulkami. Następnie te sulki zaplatamy ze sobą i łączymy w kółko.
Wiele osób myli krakowskiego obwarzanka z preclem. Różnicą nie jest tylko wygląd, lecz i sposób przygotowania.
Obwarzanki są obwarzane, czyli wsadzane do gorącej, czystej wody. Jeżeli chodzi o precle, jak już ulepimy precla, on jest na chwilę zamrażany i wsadzany do tak zwanego ługu sodowego, czyli takiej mieszanki wody z sodą, przez które te precle też się stają takie błyszczące.
To jest podobno modlące się dziecko i chodzi o to, że dawniej modlono się z rękami skrzyżowanymi na piersi, a nie z dłońmi złożonymi w ten sposób. Więc to jest symbol tego modlącego się dziecka.
Obwarzanki są w Krakowie od 628 lat. Żywe Muzeum Obwarzanka zaprasza chętnych na warsztaty, w których sami będą mogli uczestniczyć w procesie wyrobu kulinarnego symbolu miasta. Katarzyna Bajorek, UJTV.